Hej kochani, z tej strony ja, Marcin, wasz ulubiony guru w szukaniu siebie i w polepszaniu siebie każdego dnia. Proszę Państwa, dużo osób pytało mnie dzisiaj w komentarzach w ostatnim czasie: Marcin, jak znaleźć siebie w czasach, kiedy wszystko pędzi, kiedy jesteśmy przebodźcowani od wszelkiej maści mediów społecznościowych, nie potrafimy odnaleźć takiego wewnętrznego spokoju, zawsze coś w głębi nas nęka, zawsze jest coś nie tak. Proszę Państwa, tak naprawdę przez całe moje życie również miałem problem ze znalezieniem siebie. Od jakichś 2 lat myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że udało mi się. Udało mi się odnaleźć siebie, znaleźć spokój ducha, znaleźć w zasadzie wszystko, co potrzebuję w moim życiu, dotychczasowym przynajmniej. I uważam, że jest to rzecz, którą każdy może zaimplementować w swoim domostwie, w swoim otoczeniu. Także chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić moim top 1 sposobów na samorozwój. A więc tak, proszę Państwa, nie będę Wam dzisiaj opowiadał o żadnego maści medytacjach, o detoksach. To wszystko. Ja chciałbym Wam podać jeden prawdziwy powód, w jaki sposób możecie poprawić swoje życie, swoje relacje z bliskimi, swój dobrobyt i wszystko inne. A więc tak, zapraszam. Jest to tak zwana dupomyjka.